Yo, cześć, siemanko widzowie, z tej strony Kebus, witam was serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak sprzedawać kilka itemów naraz na Steamie, jak robić to grupowo, jak generalnie się posługiwać wtyczkami e, właśnie z przeglądarki, żeby sobie ułatwiać te transakcje. Także zapraszam was do oglądania i zaproszę was oczywiście na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie. Z kodem Kebus darmowe pięć dolków przy tradzie powyżej stu dolarów. Masa skinów do wymiany, jest z czego wybierać, trzydzieści pięć procent bonusu do wpłaty z moim kodem. E, I na stronę DuoBot, gdzie e, wylewelujecie swój poziom na Steamie, także jeżeli chcecie, żeby wasz profil wyglądał dobrze, to również was tutaj zapraszam i również znajdziecie link w opisie. A my przechodzimy od razu do sedna sprawy i tego, czym się dzisiaj będziemy zajmować, bo dostałem ostatnio komentarz i stwierdzam, że jest to bardzo, e, że będzie to bardzo przydatny poradnik, więc klikamy sobie na przykład na, nie wiem, skrzynię załamania, albo na, na cokolwiek innego, na kapsułę. No i klikamy. Teraz mamy w sumie dwie opcje. Albo grupujemy sobie rzeczy i one nam się grupują i mamy w staku sto dwadzieścia pięć, albo po prostu lecimy sobie po kolei i klikamy interesujące nas itemy, czyli na przykład to, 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 pyk, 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 pyk. Wybieramy jakąś część itemów, które chcemy sprzedać, klikamy go to sale. No i teraz generalnie jak się tym posługiwać. Mamy coś takiego jak Quick Sell All i będzie to po prostu zawsze grosz taniej od wystawionej oferty, czyli tutaj mamy zero zero pięć. Zresztą ja to pokażę, bo te naklejki tak mi nie są potrzebne. Zobaczcie, zero zero cztery, e, tu mamy zero zero trzy, to akurat jest najniższa, bo musimy jakoś zarobić. Tu mamy zero zero osiem, e, zero zero trzy, no i, i po prostu nam się quick selluje, także jest to spoko, przydatna opcja. E, Ja z niej czasem korzystam. Tutaj cen nie załadowało, więc czasami to się zacina, ale zobaczcie, już ładuje i elegancko nam się to naprawia. Także tak naprawdę możemy to zostawić i gdzieś wyjść i to się będzie nam sprzedawało. I teraz sobie wejdźmy na przykład na, na rynek i zobaczmy. Zobaczcie, coś się już tam sprzedało. No i to oczywiście jest wystawione. No a drugą opcją jest ustawianie swoich cen i po prostu klikacie sobie, oj nie select all, tylko to jakby na stronę wam zaznacza, także to też jest przydatne. Klikacie select items, pyk, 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 klikacie go to sale, no i na przykład po dwa złote wystawiacie, nie? I, i sobie klikacie pyk, po dwa złote, pyk i pyk. I, i tak to się dzieje, nie? Także generalnie nie jest to trudne, na to późniejsze wystawianie po konkretnej cenie można sobie autoklikera ustawić i też można to fajnie zautomatyzować. E, także polecam sobie to obadać. No i tak jak widzicie, wszystko się elegancko wystawia, więc jest to dużo ułatwienie e, właśnie dla osób, które robią dużo transakcji na rynku. Także, także polecam sobie to zobaczyć, ogarnąć e, i korzystajcie. To by było na tyle, trzymajcie się, yo!